Dzisiaj pokażę Wam, jak oprawić haft w ramkę. Będę oprawiać tutaj haft wyszyty haftem krzyżykowym. Jak widzicie, motyw krzyża i co będzie nam potrzebne do oprawy. Oczywiście wyszyty haft. Tutaj mam go haft wyszyty na dość dużym kawałku tkaniny. Będę obcinać z tego względu, że zdecydowałam się na mniejszą ramkę. Potrzebny jest nam kawałek jakiejś bawełnianej tkaniny, która będzie znajdować się od spodu. Taki sam kawałek, na jakim znajduje się haft. I oczywiście ramka. Tutaj ramkę rozłożyłam na części. Tu są spód, te plecy. Przykleję do nich białą kartkę. Zrobię to dwustronną taśmą klejącą po to, aby, jak widzicie, ta biała kartka przebijała przez kanwę. Jeżeli nie użyjemy białej kartki, przez kartkę będzie przebijać taki brąz. Wydaje mi się, że z tą kartką będzie o wiele lepiej. Będzie nam potrzebna także maszyna do szycia, igła, nitka i jakiś taki długopis, ołówek. Ja akurat użyłam takiego długopisu, który pod wpływem ciepła znika. I kartkę mam już przyklejoną taśmą dwustronną do pleców ramki. Obcięłam także tkaniny na taką wielkość, aby dookoła został taki margines około czterech do pięciu centymetrów. Tutaj zostawiłam mniej, chyba trzy centymetry. Myślę, że więcej nawet jest lepiej, czyli tak cztery do pięciu centymetrów dookoła. I słuchajcie, teraz muszę odrysować sobie ten tył ramki tutaj na przedzie, przodzie tego haftu. I to jest taka troszeczkę zabawa, bo będę go chciała oczywiście umiejscowić na środku, także trzeba sobie troszeczkę pomierzyć linijką, zastanowić się, czy na przykład właśnie chcemy, aby to troszeczkę było wyżej, widzicie, jak na przykład mam krzyż, że troszkę wyżej, mogę go w samym środku. Także tutaj trzeba się już zdecydować, jak ten haft chcemy oprawić i później odrysujemy dookoła kontury tych pleców, czyli taki prostokąt. I ja już mam narysowane linie. To jest trochę z tym zabawy, muszę Wam powiedzieć, żeby to umiejscowić dobrze. Widzicie, jakieś tam poprawy były. Zdecydowałam się w końcu na to, aby troszeczkę wyżej był ten krzyż, a nie na samym środku, troszkę wyżej, także tutaj więcej miejsca zostanie, tutaj mniej. Wiecie, trzeba sobie jakoś pomagać linijką, gdzieś tam zmierzyć. Tutaj miałam jedenaście centymetrów i na przykład wzdłuż tej linii Starałam się, aby to wszystko było równoległe i w takiej samej odległości. Także musicie sobie znaleźć jakiś taki sposób, aby ten haft umiejscowić, czy to na środku, czy jakoś tam inaczej chcecie, zależy po prostu, co macie wyszyte. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz, tył haftu. Zwróćcie uwagę na nitki, które odstają. Nie wiem, jak wyglądają Wasze tyły haftów, być może są bardziej takie schludne, nie ma odstających nitek. U mnie są, dlatego będę je teraz przycinać, ewentualnie gdzieś tam zaprasowywać w kierunku haftu, żeby one poza haft nie, nie wychodziły. Z tego względu, że później mogą być widoczne na prawej stronie, szczególnie jakieś takie nitki ciemnej muliny. Nitki są już obcięte albo pochowane. Akurat mogę poobcinać wszystkie nitki, ponieważ podczas wyszywania zawsze chowam ten początek muliny pod wyszyte już krzyżyki. Teraz już możemy iść do maszyny. Będziemy szyć taką kieszonkę, czyli zszyjemy tutaj jeden bok, drugi i trzeci, ten na dole zostawiamy. Moja kieszonka jest już zrobiona. Widzicie? Tutaj mogę. Zostało to miejsce niezszyte. Troszeczkę szyłam obok linii, bo tak mi się wydawało, czy to dobrze na pewno narysowałam. Zawsze jest lepiej troszeczkę dalej zszyć, jeżeli nie mamy pewności, a potem zwęzić, niż odwrotnie, bo wiadomo, to już wiązałoby się z pruciem. I tutaj przez ten otwór na dole wkładamy nasze plecy. No i słuchajcie, jest ok, ale ja lubię, jak to jest wszystko jeszcze tak bardziej naciągnięte. Jeżeli te plecy nawet tak jak tutaj nie wchodzą tak gładko, tak jak tutaj widzicie, no nie mam problemu z włożeniem. Lepiej, jeżeli one tak nawet ciasno troszeczkę wchodzą, wtedy ten, ten haft, ta kanwa jeszcze bardziej się naciąga i nie ma żadnych zmarszczeń. I ja już przeszyłam, troszeczkę zwęziłam tutaj po bokach. Akurat już szyłam na lewej stronie, wtedy widać dobrze ten pierwszy szew i wiemy, jak przeszyć kolejny. I teraz te boki, te, ty, ten tył Zakładam. Teraz już tak łatwo nie pójdzie, ale i tak myślę, nie jest źle. Jest ciaśniej, ale też nie jest jeszcze bardzo ciasno, także to sobie już sprawdźcie, jak Wam będzie najlepiej przy oprawianiu, czy tak bardzo ciasno. Widzicie, trzeba troszeczkę tutaj pomanewrować, ale haft będzie dzięki temu lepiej naciągnięty, ta tkanina po prostu będzie lepiej wyglądać. Boki haftu już widzicie są naciągnięte, natomiast tutaj dół jeszcze można by było troszkę naciągnąć. Ta część jest niezszyta i ja tylko już na maszynie nie zszywam, zszyję natomiast ręcznie. Natomiast nie zszywam na maszynie, dlatego że jeżeli oprawiam haft, nie używam tej szybki. Wolę, jeżeli jest cały taki po prostu sam materiał, a jeżeli jest potrzeba, to odpruję tą część szytą ręcznie, mogę ten haft wyjąć i wyprać. I ja już zszyłam ten dół niebieską nitką. Jak widzicie, tutaj po bokach też sobie przeszyłam, tutaj na dole nie, ale po bokach i tam na górze dookoła, żeby ta kanwa się tak nie snukała, bo wiecie, że kanwa to lubi sobie tak te nitki wypuszczać. I kolejnym etapem jest podszycie tych boków z tyłu do środka. To już jest ręczna praca. Trzeba po prostu je podszyć. I podczas tego zszywania jeszcze możemy troszeczkę ten haft naciągnąć. I teraz już możemy włożyć haft do ramki. O, widzę, tutaj dość ciężko wchodzi, to już zależy od ramki, ile ona tego miejsca ma dookoła. Ale super weszło, na szczęście. Pleców nie mamy, ponieważ już je wykorzystałyśmy. Także no ja tutaj wzięłam na razie jakąś taką tył bloku, ale można jakąś tekturkę e, przygotować sobie, żeby tego tyłu tak nie było widać. Zamienię, jeżeli znajdę coś odpowiedniego.
I patrzcie, tak się prezentuje oprawiony haft. Taki wzór możecie znaleźć w moim sklepie. Ja akurat wyszyłam ten krzyż w wersji niebieskiej, ale można go wyszyć także w różnych kolorach. Te kolory są podane we wzorze. Tutaj są tylko trzy odcienie muliny. Taki krzyż jest taki bardzo w wersji minimalistycznej, dlatego myślę, że w wielu pomieszczeniach się sprawdzi.